Wyjaśniam kapelę i potem przechodzimy do mojego następnego rywala, czyli kamerzysty.
Tak, szybkie zamknięcie.
Jesteś z nami obecny?
Nie wiem, jak to zrobić po nokaucie, ale...
Łukasz, posłuchaj mnie, Łukasz, posłuchaj mnie.
Ja bardzo chętnie z tobą wyjdę. Jeżeli...
Łukasz, posłuchaj mnie. Publicznie się zadeklarowałeś i przyjąłeś.
O, posłuchaj, ja nie miałem żadnego z tym problemu.
Słucham.
Jeżeli zapłacą mi dwukrotność mojego wynagrodzenia, ja bardzo chętnie z tobą wyjdę na gołe pięści do oktagonu.
Nie no, mówiłeś, że 100 tysięcy ostatnio, a teraz już
Ale
Ale po co tak mówić, jak to jest
dwukrotność.
Nie.
Czyli co,
niemożliwe?
Oglądałeś mój cage?
dostajesz 50 tysięcy, co?
Oglądałeś? Oglądałeś telefon czy nie? Ja powiedziałem, że...
no przecież był razem ze mną w studiu, mistrzu.
Kasjo był na wizji. Powiedziałem, że jeżeli zapłacą dwukrotność
Chcesz zacząć zarabiać na chodzeniu? Zainstaluj nową aplikację na telefon, która płaci za ilość wykonanych kroków dziennie. Punkty można wymieniać na ciekawe nagrody. Aplikacja jest sprawdzona i wypłaca. Link do niej znajdziecie w opisie.
mojego wynagrodzenia, ja bardzo chętnie
Nie,
Ja
Powiedziałeś, że 100
przepraszam
słyszałem, że 100
tysięcy.
bardzo.
tysięcy.
Może ja powiem
Że po 100 tysięcy stawiacie na walkę i 200
100
jako główny
tysięcy bierze
tysięcy z mojego wynagrodzenia.
zainteresowany.
wygrany.
Widocznie źle mnie zrozumiałeś. Ja na pewno nie wyjdę za 100 tysięcy złotych.
Znaczy to zobacz sobie na nagranie.
Za 200, nasze dwie
Dobrze.
Oddaj to na cele
Źle mnie
garze.
charytatywne, jak jesteś taki bogaty.
zrozumiałeś, ja na pewno nie wyjdę za 100 tysięcy złotych, bo to nie jest rywal na 100 tysięcy złotych, ja nie będę ryzykować. Jeżeli chcę, idziemy pod Orlen.
Czyli się obsrałeś.
Ale to
Czyli się obsrałeś.
Jeżeli chcesz, idziemy pod Orlen.
boisz się w takim razie.
Ja nie będę ci dawać zarobić 100 tysięcy złotych. Jeżeli chcesz, idziemy kurwa pod Orlen, ale nie dam ci zarobić 100 tysięcy złotych, jeżeli ja mam zarobić 100 tysięcy złotych, bo ty jesteś kurwa tyle warty.
Ale przecież chciałeś to dać na cele
Czyli się...
Tyle, kurwa!
charytatywne.
Przecież ty chciałeś na...
Federacja nie zapłaci tyle, kurwa!
A skąd wiesz, ja rozmawiałem z włodarzami, mają te pieniądze dla ciebie.
Rozumiesz?
Wy...
No to kurwa, jeżeli mają pieniądze, to chętnie z tobą wyjdę, chętnie ci rozjebie łeb, kurwa!
Czyli Kasjo!
Chcesz, kurwa? Chcesz, to ci rozjebie łeb!
Czyli Kasjo, panie prezesie Kasjo, panie
Chcesz, to ci kurwa rozjebie łeb! Chcesz, to ci kurwa rozjebie łeb!
Słuchaj,
Chcesz?
prezesie
Chcesz,
posłuchaj.
Szuba, Kasjo.
kurwa? Chcesz, kurwa? Ci rozjebie łeb!
Ej, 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 ej.
Chcesz?
Panowie, panowie.
Siedzisz przy mnie, nie drzyj mordy i nie lej tym, dobrze? Dziękuję.
Chcesz, kurwa?
Brawo!
Chcesz? No chcesz?
Pieniądze dla ciebie są.
Chcesz?
Tak, walimy się na tej
Chcesz?
Na
No to kurwa zrobimy,
gali.
gołe pięści chcecie
Tak,
kurwa, show.
się bić?
tak jest, są pieniądze dla ciebie, przyjmujesz?
Zrobimy, kurwa, show! Tak jak kurwa chciałeś. Jeżeli chcesz, zrobimy, kurwa, show tak jak i chciałeś.
To może ja dla rozluźnienia przeczytam wiersz.
Dwukrotność wynagrodzenia mojego. Ja nie wyjdę stąd za 100 tysięcy, bo ja nie jestem warty 100 tysięcy tak jak ty, śmieciu.
Posłuchaj, możemy się, tak to możesz, wiesz, do swoich kolegów.
Elo! Elo! Nie jestem warty 100 tysięcy, ty jesteś warty 100 tysięcy, jesteś bezdomnym, kurwa, śmieciu.
Ile jesteś warty, to pokazałeś przed chwilą swoim zachowaniem, także wiesz, to już ocenią.
Dobra, dobra, jesteś, kurwa, byłeś bezdomny, kurwa, jesteś warty 10 tysięcy złotych. Myślisz, że ja wyjdę z tobą do walki, kurwa, jak ty nie jesteś tyle warty?
Wiesz co, ja ci powiem tak, ja nie przeliczam
Panowie,
Nie
ludzi, dla
przerwa na chwilę poezji.
jesteś, kurwa, tyle warty.
mnie, widzisz, ja nie przeliczam ludzi na pieniądze, dla mnie człowiek jest wartością.
Nie jesteś warty. Nie jesteś warty. Dobrze, ale człowiek, kurwa, tu jest fame ważny.
I wiesz, i to, że ja byłem kiedyś bezdomny i siedzę tu teraz,
Tu jest ważny fame, to jest prime, kurwa, MMA, a nie człowiek jest ważny. Prime MMA, show pierdolone. Chcą pierdolone show, kurwa! Ludzie, chcą show, kurwa, czy nie chcą show?
Ale oni gwiżdżą na ciebie, żebyś wreszcie na chwilę zamilkł.
No dobrze, ale to gwiżdżą twoi, kurwa, twój narożnik gwiżdże. A ludzie, ludzie, ale mam wyjebane, kurwa.
Żebyś wreszcie... A gdzie jest twój? A gdzie jest twój narożnik? Gdzie jest twój narożnik? Pokażcie się, narożnik kamerzysty, jesteście tutaj? Są tutaj.
Kurwa jebana!
O!
No kurwa, kamerzysta, bo naprawdę zaraz.
Dobra, spokojnie. Spokojnie.
Kamerzysta, ogarnij się z tym rzucaniem, bo zaraz ci się stanie krzywda.
Ej, chodźcie tutaj, chodźcie bliżej.
No dobra.
Nie, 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 spokojnie.
Dobra, Robert, nie? To jest twój trener, to jest twój trener, ma to... Robert! Dobra, Robert.
Kasjusz, tam jego córka siedzi.
Ja wiem, no przecież sam się wkurwiłem, że tak robi.
Widzisz, co tu się dzieje? Michał.
Robert, Robert.
Dobra, Robert.
Trener Murana chce teraz ustawić kamerzystę.
Jedziemy!
Chciałem w ciebie rzucić!
Dobra, gościu, wyjeżdżaj stąd.
Wyproście go ze stołu, słuchajcie!
Dobra,
Pierdalaj!
Ale...
Wypierdalaj! Wypierdalaj! Wypierdalaj!
Tak to nie wyjdę. Tak to nie wyjdę.
Wypierdalaj!
I co o tym myślisz, kurwa?
Powiedz mi Ziemowit tak, jesteś za walką na gołe pięści za 100 tysięcy złotych?
Co tym zyskasz? Co tym kurwa zyskasz?
Tak, jestem, przyjmuję to, wchodzę w to.
Co tym kurwa zyskasz?
Czy ty przyjmujesz, kamerzysta?
Co tym kurwa zyskasz?
No to kamerzysta konkretnie, przyjmujesz walkę z nim?
Ja przyjmuję walkę za
Powiedziałeś, że i tak na cele
Obsrał zbroję!
Tak, powiedziałem.
charytatywne. Powiedziałeś, że i tak na cele charytatywne chcesz to dać.
No właśnie, dla piesków miało być wszystko.
Dobra.
Przyjmujesz?
Więc co za różnica za ile? Dla
Przyjmujesz?
Tak.
piesków.
Przez mikrofon, tak czy nie?
No tak.
Zrób to dla piesków.
Jest walka, ekstra fight, pójdą na cele charytatywne.
Jest walka, Team Kosakowski, mamy to!
Przepraszam.
Kosakowski!
Mamy to!
Nie zesraj się.
To już.
Kosakowski! Kosakowski! Kosakowski!
Tu się teraz dzieje wszystko tak naprawdę.
Zapomniałem, że nalałem tu wody i się...
Tak będzie w oktagonie.
A ten idiota rzuca szklankami w dzieci.
No tak, no to jest niebezpieczne.
Kurwa, co ty pierdolisz?
Dawaj, Ziemowit,
Ja rzucałem w niego.
Po pierwsze nie pluj przy mnie, a po drugie jeszcze raz
Ziemowit.
Nie.
przeproś mojego trenera i jego córkę.
Ale nie rzucałem.
Ziemowit, chodź
Przepraszam, przepraszam.
Ale kto tu przychodzi z dziećmi?
na face to face z kamerzystą.
Ale kurwa, nie rzucałem, rzucałem w niego.
Kto tu wpuszcza dzieci w ogóle?
Nie, chodź, idziemy.
Przepraszam.
Zwróć uwagę tam dzieci, okej?
Dobra, chodźcie, face to face!
Przepraszam, kurwa, ale posłuchaj. Ja nie rzucałem, kurwa, w jego córkę, tylko rzucałem w niego.
Nie, odejdź stąd, idź stąd.
Czemu są tu dzieci?
Dawaj, kamerzysta.
Czego nie rozumiesz?
Chodź, chodź, zrobimy.
Czego nie rozumiesz? Rzucałem w niego, nie w jego
Kamerzysta, chodź.
Chodźcie, chodźcie!
córkę.
Kamerzysta, chodź na face to face.
Nie chciałem.
Chodźcie do mnie!
Nie chciałem, kurwa.
Ja również przepraszam cię, Robert, za kamerzystę.
Czemu? Czemu, kurwa? Ja nie... Ale czemu, kurwa?
Wstawaj.
Czemu tak jest?
Znaczy no niepotrzebnie rzuciłem.
Nie rzucałem w jego córkę, nie chciałem.
Dobra.
Nie chciałem, kurwa.
Spokój. Spokój.
Nie chciałem, kurwa.
Do mnie wszyscy razem stoimy.
No naprawdę nie chciałem. Ale naprawdę nie chciałem. Nie chciałem, kurwa.
Panowie, wracajcie.
Rozumiesz, nie chciałem.
Przepraszam. Ludzie, no opanujmy się.
Ale rzucałem, kurwa, w niego, a nie w dzieci. Kurwa, co ty pierdolisz? W niego rzucałem, a nie w dzieci, kurwa.
Panowie, panowie, proszę was.
Jestem już w hotelu i chciałbym odnieść się do tej całej sytuacji, która miała miejsce na gali.
Która miała miejsce na konferencji. Jest mi kurwa mega przykro, że doszło do tej całej sytuacji, bo no naprawdę nie chciałem, żeby doszło do tego, co się wydarzyło. W sensie nie chciałem, żeby ta szklanka przeleciała. Ja widziałem w tamtym momencie tylko i wyłącznie Kosakowskiego, to w niego rzucałem szklankę. Nie zdawałem sobie sprawy, że z tyłu może siedzieć dziecko, które tą szklankę może dostać. Nie wiem, co powiedzieć. Jestem stricte, nie przejmowałem się w ogóle walką, nie przejmowałem się tym, co dzieje się na konferencji, nie przejmowałem się przeciwnikami, nie przejmowałem się tym, że mogę dostać, ale przejąłem się tym, że mogę trafić dziecko. Nie wiem, czy tam powinno być dziecko, ale no jest mi kurwa mega przykro, że w ogóle doszło do takiej sytuacji. Nie wiem, co mam powiedzieć, bo nie wiem, jak się bronić w tej sytuacji. Nie wiem, kurwa, źle zrobiłem. Na całe szczęście nic dziewczynce się nie stało, także no tyle po prostu czuję ulgi, że po prostu nie zrobiłem nic złego. No ale mimo wszystko jest mi mega głupio za moje zachowanie. Nie przemyślałem tego, jak człowiek jest pijany, po prostu robi rzeczy nieprzemyślane. Rzuciłem szklanką, szklanka przeleciała. Miałem w perspektywie, nie wiem jak zwracać uwagę na perspektywę, ale jak zwracałem uwagę na perspektywę, to widziałem tylko Kosakowskiego, nie widziałem trybun.
Dobra, siądźmy na razie może wszyscy, co?
Spokojnie, spokojnie, nie tutaj.
Siądźmy na razie wszyscy. Dobra, odpuśćmy na razie ten face to face. Niech siądą na razie. Albo dobra, dawaj, chodź.
Robimy, robimy, dawaj.
Chodź, Ziemowit.
Chodź.
Ziemowit ma szansę, jak wszyscy czują się urażeni i będą dopingować.
Tak.
Wstawaj. Wstawaj, na face to face. No stańcie tam. Tu na kropce.
Będzie face to face, czy będziecie sobie tak odbijać?
Staniecie na face to face? Nie musicie się bić teraz? Macie ekstra fight za tydzień. I wygrana idzie na cele charytatywne. Chociaż tyle pomożecie.
Na Różaland i chore pieski.
Pozycje bokserskie tu do kamery.
Pozycja bokserska teraz do przodu.
Do kamery jak możecie.
Ja reprezentuję polską prawicę.
Buziaka mu daj!
Ja reprezentuję polską prawicę.
Nie bijcie.
Jestem człowiekiem, reprezentuję
Tylko
Dobrze,
polską prawicę.
miłość
kurwa.
Jestem człowiekiem słowa.
zwycięży!
Jak się zobowiązałem, 19 lutego, walka wieczoru, kamerzysta kontra ty i ja.
Dobrze. Wejdziemy, kurwa, 19 lutego. Dobrze, kurwa, wyjdziemy.
Dobra.
Wyjdziemy.
I chociaż zrobicie coś dobrego i na cele charytatywne. W kamerkę jak możemy. Możemy? Przodem do kamery. Przodem do kamery.
Dobra, wracamy. Idź kamerzysta. Czekaj. Chodźcie, siądźmy wszyscy. Robert, ja cię przepraszam za niego, no.
Nie chciałem, nie chciałem. Posłuchaj, nie chciałem, przepraszam. Nie widziałem.
Ja pierdolę, Kasjusz, ja nie mam problemu.
Ale nie widziałem, przepraszam.
Ja w tym nie uczestniczę, ja się biję w innej formule.
Wiem, ale kurwa nie widziałem. Rzucałem w niego, nie rzucałem.
Dobra. Trzeba tu zaprowadzić porządek tak naprawdę.
Dobra, to jest wolne, bo ja nie będę wywlaczy się.
No, sobie kamerzysta narobiłeś wrogów, więc teraz
Bo sobie siądę na
Dobrze, narobiłem sobie, ale naprawdę kurwa nie widziałem, ja rzucałem w niego.
wszyscy będą.
Za to kurwa!
Kamerzysta, rzuciłeś szklanką w dziecko.
Za to rzucałem w niego? Ale w niego rzucałem! W niego kurwa! W niego! W niego!
Przeproś tylko dziecko.
Nie rzucałem kurwa dalej!
Nie, no nie róbmy tu.
W niego kurwa rzucałem!
Proszę o wyprowadzenie tego pana z sali już.
Ej. Dobra.
Tego za dużo.
Przeproś te dziecko tylko.
Przepraszam kurwa, ja nie chciałem tam rzucić, nie chciałem tam kurwa rzucić.
Dobra, jest spokój tam, panowie, jest spokój tam.
Dobra, i
Spokój, spokój, to jest mój człowiek, jest
Nie chciałem kurwa tam rzucić.
weźcie, usiądźmy
spokój.
Chciałem w
normalnie.
Jest spokój już.
niego kurwa rzucić, ja nie widziałem kurwa tego, byłem skupiony.
To przyceluj lepiej, przyceluj lepiej.
Byłem skupiony na tobie,
Poniosły go emocje.
Bo krzywdę robisz, krzywdę byś...
kurwa. Czemu kurwa wywlekacie, że ja tam nie trafiłem kurwa?
Dobra, mogę prosić chwilę?
Byłem skupiony na tobie, ja nie widziałem kurwa tyłu. Nie widziałem.
Kamerzysta przeprosił, ja ciebie też, Robert, przepraszam. Robert mówi, że już jest okej, to też wy nie róbcie.
Dobra.
To Robert czuł się urażony, kamerzysta przeprosił, poniosło go, chciał się monilita i ogarnijmy to wszystko i róbmy dalej show.
Czasem, Łukasz, po prostu musisz pomyśleć, co robisz.